No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 12 listopada 2025 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was, na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienia marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest papież. Kochani, dzień pod znakiem wzrostu, rozwoju, nauki, ale też rodziny. Papież, kochani, jest kartą rozwoju, edukacji, właśnie wzrostu takiego i pod względem wewnętrznym, że tak powiem, takim duchowym, i pod względem typowo mądrości, czyli edukacji, nauki. Świetny czas, żeby zapisać się właśnie na jakieś kursy, na jakieś warsztaty, na jakieś szkolenia, webinary, nie wiem, kupić jakąś książkę, którą chcieliście od jakiegoś czasu przestudiować. Ale z drugiej strony arcykapłan też jest kartą przekazywania wiedzy, więc podzielcie się swoją wiedzą. Jeżeli macie jakieś doświadczenie, macie jakąś wiedzę, którą byście chcieli się podzielić w jakikolwiek sposób, czy poprzez napisanie bloga, czy poprzez napisanie książki, czy poprzez stworzenie kursu, czy poprzez po prostu jakąś dobrą radę komuś. Warto dzisiaj z tego skorzystać, bo ta rada może się komuś bardzo mocno przydać, albo ta wiedza, którą chcecie przekazać, może się komuś bardzo, bardzo mocno przydać. Kochani, papież jest bardzo mocno związany właśnie z rodziną. Więc spotkania rodzinne, wyjaśnienie wszelkiego rodzaju spraw rodzinnych mogą dzisiaj być bardzo ważne, ale też organizacja imprez, bądź już same imprezy, szczególnie te kościelne, takie jak śluby, wesela, tak, co tam, bierzmowanie, jakieś chrzciny. Możecie dzisiaj organizować tego typu rzeczy, albo załatwiać właśnie jakieś formalności z tym <laughs> związane. Także dobrze się tym zająć. Papież bardzo mocno łączy się dla mnie właśnie ze starszyzną, szczególnie właśnie z dziadkami, ze starszymi rodzicami, więc warto dzisiaj odwiedzić właśnie rodzinę. Może usłyszycie jakieś ważne historie albo ważne informacje, które mogą pozwolić Wam spojrzeć na pewne rzeczy z innej perspektywy, uświadomią coś ważnego, albo otrzymacie jakieś ważne wskazówki, ważną wiedzę, albo jakieś takie pokoleniowe historie, które później będziecie przekazywać dalej. Także warto dzisiaj odwiedzić właśnie, mówię, starszych rodziców, dziadków, pradziadków, jeśli macie. Myślę, że będzie to bardzo, bardzo ważne.
Papież z drugiej strony, kochani, jest takim też ostrzeżeniem, żeby wyjść poza pewną strefę taką ograniczającą. Często papież oznacza właśnie schematy rodowe, schematy kościelne, schematy takie, w których dorastamy, dojrzewamy i które nie zawsze są nasze, które są przekazywane właśnie przez rodzinę, przez właśnie organizacje religijne, przez różne tam społeczne normy, które w jakiś sposób z nami po prostu nie rezonują, które gdzieś tam nas cisną. Więc jeżeli czujecie, że na przykład powtarzacie jakiś schemat albo jesteście właśnie w jakiejś takiej klateczce, która no nie do końca współgra z waszymi przekonaniami, czy tym, co uważacie za słuszne, no to to może być świetny czas, żeby właśnie wyjść poza pewne schematy i wzrastać, rozwijać się. Kochani, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, sprawy finansowe, papież jest dobrą kartą. Może oznaczać właśnie awans, może oznaczać właśnie wejście na jakieś wyższe stanowisko. Na pewno będziecie cieszyć się dużym szacunkiem ze strony innych, ale też możecie wykazać się tutaj właśnie wiedzą, doświadczeniem, czy właśnie jakąś świetną taką organizacją pracy. Dobry czas, tak jak powiedziałam, na edukację, kursy, szkolenia, więc jeżeli w pracy coś takiego się pojawi, warto z tego skorzystać. A dla osób, które szukają pracy, może pojawić się świetna możliwość na horyzoncie, która pozwoli Wam na wzrost, która pozwoli Wam na ekspansję. Może wymagać od Was właśnie zasięgnięcia jeszcze jakiejś nauki, czy jakiegoś kursu, szkolenia i tak dalej na początek, ale warto z tego skorzystać, bo tutaj jest duży potencjał na więcej, na rozwój. Dla części z Was, kochani, z tym papieżem, jeżeli macie jakieś ważne decyzje do podjęcia i potrzebujecie się skonsultować z jakimś specjalistą w jakimś zakresie, papież może oznaczać właśnie osobę, która Wam w tym pomoże, ale z drugiej strony, tak jak powiedziałam, Wy będziecie się cieszyć dużym szacunkiem ze strony właśnie czy tam współpracowników, czy klientów, czy szefostwa i ktoś może dzisiaj Was poprosić o jakąś radę, wskazówkę, to tutaj też wykażcie się swoją mądrością, swoim doświadczeniem, bo naprawdę super wypadniecie. Kochani, jeśli chodzi o sprawy miłości, sprawy relacji, papież też jest dobrą energią, bo mówi o wzroście, o rozwoju, o ekspansji. Mówi też o naprawie. Dla części z Was, jeżeli właśnie są jakieś takie trudniejsze chwile w Waszych relacjach, papież może oznaczać zapisanie się do jakiegoś terapeuty, który pomoże Wam przepracować właśnie jakieś problemy, trudności i ponownie się dogadać. Dla osób, które są w świeżych relacjach, papież oznacza, że Wasza relacja się pięknie rozwija i staje się stabilna. Możecie dzisiaj porozmawiać na temat przyszłości, tego, czego oczekujecie od siebie nawzajem, o jakichś wartościach rodzinnych, czy macie właśnie wspólne takie wartości rodzinne, czy też chcecie, nie wiem, założyć rodzinę, czy chcecie ślubu, czy chcecie zamieszkać razem. Także mogą dzisiaj być takie poważne tematy. A dla osób, które są już w stałych relacjach, jest to czas właśnie takiej naprawy, ale i wzrostu w Waszych relacjach, czas odwiedzin właśnie rodziny, planowania być może jakiegoś wesela, albo ślubu, albo organizowanie, nie wiem, chrzcin dla dzieci, czy tego typu okazji.
Także zapowiada się taki fajny, stabilny dzień. Jeżeli mówię, coś się popsuło, macie szansę to naprawić, to zdecydowanie. Ale pamiętajcie, że bo papież jest taką energią ziemską, tak? To jest energia byka, więc pamiętajcie, że ważne są właśnie też takie przyziemne sprawy, jak zrobienie herbaty drugiej osoby, przytulenie, porozmawianie, zjedzenie wspólnego posiłka. Taka codzienność jest mega ważna, więc zwróćcie na nią uwagę i po prostu spędźcie trochę czasu razem. Będzie to na pewno dobrze wróżyć na przyszłość. <laughs> No kochani, a jeżeli jesteście singlami, no to papież może oznaczać kilka aspektów. Po pierwsze może to być wasza energia, że dzisiaj będziecie skupieni na sobie, na własnym rozwoju, na ekspansji, na nauce i gdzieś tam do miłości może wam być troszeczkę po prostu dalej. Z drugiej strony papież może oznaczać kogoś dużo starszego, kto idzie w waszą stronę, kto może być bardzo dojrzały, konkretny, zdecydowany, właśnie o takich tradycyjnych wartościach, o pięknej moralności, że tak powiem. No i ta osoba może, że tak powiem, wkroczyć dzisiaj w wasze życie. No ale z drugiej strony papież też może być ostrzeżeniem, że idzie do was ktoś, kto już jest niestety w stałym związku, także też bądźcie ostrożni przy poznawaniu nowych osób, zachowajcie jednak dystans i poznajcie tą osobę, zanim się głębiej zaangażujecie. Tak czy tak, papież oznacza fajną energię. Jest to taka, mówię, zapowiada się taki stabilny, spokojny dzień, ale jednocześnie z możliwościami i naprawy, i wzrostu czegoś, dowiedzenia się jakichś ważnych rzeczy, ale też wykazania się właśnie swoimi umiejętnościami czy swoją mądrością. Więc super. To jest też dobry czas, żeby właśnie wyjść poza pewne schematy i dostrzec coś, co, że tak powiem, ogranicza Was w jakiś sposób. Więc tak to wygląda. A na spodzie co mamy? Mamy sprawiedliwość, mamy królową mieczy i mamy dziesiątkę mieczy. Kochani, jeżeli macie jakieś sprawy prawne, formalne do załatwienia, to jest świetny czas, żeby właśnie to zrobić. Skorzystajcie z porady jakiegoś specjalisty, specjalistki, żeby zasięgnąć jakiejś ważnej rady, jeżeli właśnie tego potrzebujecie, ale jakiś trudny etap ma szansę się dla Was zakończyć dzisiaj. I od razu mówię, z tą energetyką jakoś tak czuję, że może nie zakończyć się jakoś super dobrze, ale niesie to ze sobą jakąś ważną, ważną lekcję, więc też pamiętajcie o tym. Ważne rozmowy dzisiaj mogą się szykować, wyjaśnienia, że tak powiem, jakichś trudnych spraw, które gdzieś tam były u Was mocno na karku wam spoczywały, ale też macie szansę dostrzec coś właśnie z wyższej perspektywy, bardzo obiektywnie i w związku z tym macie szansę podjąć jakieś ważne decyzje, żeby coś zakończyć, żeby coś sfinalizować, żeby coś zostawić za sobą. No i tak to wygląda, kochani. Cóż mogę powiedzieć? Spokojnego dnia Wam życzę, wszystkiego dobrego i widzimy się oczywiście za niedługo. Buziaki, pa pa!